Polska zakwalifikowała się na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, pokonując w eliminacjach Belgię, Francję i Włochy w grupie siódmej. Był to znaczący sukces, ponieważ Polska awansowała do turnieju po raz czwarty w historii. Na turnieju w Hiszpanii Polska zagrała w grupie jeden razem z Włochami, Kamerunem i Peru. Po dwóch bezbramkowych remisach z Włochami i Kamerunem Polska znalazła się na ostatnim miejscu w grupie. Jednak w meczu ostatniej szansy Polska zaskoczyła świat, pokonując Peru pięć do jednego i awansując do drugiej rundy. W drugiej rundzie Polska trafiła do grupy B, gdzie zagrała z Belgią i Z S R R. Belgów pokonała trzy do zera, a z Z S R R zremisowała bezbramkowo. Polska wygrała tą grupę i awansowała do półfinału dzięki lepszemu bilansowi bramkowemu. W półfinale Polacy ulegli Włochom zero do dwóch. W meczu o trzecie miejsce okazaliśmy się lepsi od Francuzów, pokonując ich trzy do dwóch.